Kochani, ja tu widzę, że to by trzeba było wyjaśnienia robić do wyjaśnień tutaj na tych kanałach socialowych. Coś tam się powie o tym, co tam jem. Przecież jeszcze raz powtarzam, pokazuję to, co jest kurwa dobre dla mnie, nie kurwa dla ciebie, bo ciebie nie znam, tylko mówię kurwa o sobie. A o kim mam kurwa innym mówić? I to, co kurwa na mnie działa, kurwa. Mam ponad 44 lata i wydaje mi się kurwa, że coś wiem. I kurwa wyglądam lepiej niż 99,9% społeczeństwa w moim wieku. Więc kurwa mam prawo się wypowiadać na mój temat i na to, co na mnie działa, bo o niczym innym nie jestem w stanie powiedzieć. Mogę tylko przycytować jakieś dane statystyczne i tak dalej, ale to nie o to chodzi. I tyle. Oczywiście, że kurwa moczę płatki przez cały noc, ludzie, kurwa, to są podstawy i tak dalej. I płatki owsiane, górskie, a nie przetworzone. Jeżeli zmieszasz to z odpowiednią ilością tłuszczów i białka, to wcale tak chujowo nie działają. Na niektórych zadziałają, ale na większość nie. I na mnie źle nie działają, bo obserwuję swój organizm, badam się i też widzę, jakie mam reakcje. I tyle. Kurwa, no te komentarze, kurwa, niedługo przestanę już to czytać, bo to czasami nóż w kieszeni się otwiera. Fajnie, że komentujecie, ale Boże, Boże, no ale każdy, dobra, nie oceniam, na różnym etapach już jesteśmy, że tak powiem, i tyle. Jarosław, słynny Jarosław kiedyś mówił, że jest lepszy i gorszy sort. Tyle w temacie.